Dzień dobry, tu ja mówię w świątecznym odzieniu, bo dzisiaj święto. No ale wczoraj to się narobiło. Narobiło się i to fest. 450 komentarzy, niekoniecznie przychylnych. Tak z 40, a może i z 50 ubyło subskrypcji. Nie śledzę tego na bieżąco, ale były takie wahania. Jedni przybywali, inni odpływali. No a wszystko przez to, że temat jest drażliwy, temat był drażliwy, a mianowicie podpis pod ustawą związaną z pomocową ustawą dla Ukrainy. No i jeśli się ma odwagę zwrócić na fakty, a nie idzie się po linii ideologicznej, no to wiadomo, że reakcje są właśnie takie emocjonalne, mało racjonalne, no ale charakterystyczne. Ja oczywiście na takie zjawiska jestem przygotowany. No i możecie się Państwo zastanawiać nad tym, skąd taki dobry nastrój u mnie, bo to raczej powód do refleksji, do złamania rąk, próba odbudowy autorytetu. No nic z tych rzeczy, proszę Państwa. Dla mnie to jest bardzo ważny sygnał, że po raz kolejny, a właściwie systematycznie, regularnie, konsekwentnie nie jestem osobnikiem, który płynie z prądem, bo wiadomo, co płynie z prądem, ale typem niepokornym, jak się śpiewał artysta, i nic, proszę Państwa, i nikt nie zmusi mnie do tego, abym sobie odmawiał prawa do mówienia o tym, co myślę, jak myślę i dlaczego tak, a nie inaczej myślę. I pomimo tak nerwowych reakcji, jeszcze raz powtórzę, podpis pod tą ustawą pana prezydenta świadczy o tym, że to jest polityk wybitny, że to jest polityk odpowiedzialny za Polskę i polityk, który nie słucha populistów czy innych fanatyków, którzy nienawiścią do Ukrainy albo do Rosji, bo to naprzemiennie te histerie są wywoływane, potrafią przykryć wszystkie najważniejsze kwestie, które są związane z naszym interesem narodowym, po prostu z Polską, naszą umiłowaną ojczyzną. No, ta nienawiść do tego stopnia, nie tylko do Ukraińców, ale widzę, że też do mnie, posunęła się, że wzięto w obronę wredną babkę. A mnie się dostało, że ja tutaj sobie w zieleni siedzę, w ciszy, cwaniaczek, a tam komuś wiercę i to 8 miesięcy. No, drodzy Państwo, aha, i że jeszcze kłady mi przeszkadzają, jak mi tutaj tą ciszę zakłócają sielską, anielską. No, kochani Państwo, no nie oszukujmy się, no bądźcie szczerzy, przecież tu nie chodzi o wredną babkę i nie o mnie, tylko właśnie o te kwestie związane z podpisaniem ustawy. No to piszcie, że mnie nie lubicie, bo jestem banderowiec, a nie, że będziecie w obronę brali złą babkę.
Po pierwsze, to ja tam nie remontuję 8 miesięcy, bo to oczywiście w czasie to się tak rozkłada, no ale ja tam nie byłem codziennie, a w trakcie kampanii to było kilka miesięcy w ogóle tam nie zaglądałem. Po drugie, jeśli wiercę, to góra 10 czy 15 minut, a nie non-stop. A po trzecie, kładowcy to jest zupełnie inna patologia. To jest patologia świadoma, która sobie wybiera takie trasy, żeby ludziom pierdzieć przed oknami i to jeszcze specjalnie dodawać gazu przed posesjami. No to jak się można na to nie denerwować? No ja nie mam wyboru, no muszę wywiercić, bo przykręcam płyty budowlane, to jak mam nie wiercić? A teraz jeszcze M-System będę wiercił, to muszę znowu następne jakieś 160 dziur wywiercić. Co mam zrobić? No nie mam wyjścia, nie ma cichych wiertarek. Gdyby były, zwłaszcza udarowych, to bym z takich skorzystał. No więc nie bierzcie w obronę złej babki, bo babka jest naprawdę wredna. Są też fajne tam babcie, sąsiadki. I jedna sąsiadka, która mówiła, że mogę wiercić ile chcę, bo jej to nie przeszkadza, ona jest bardzo tolerancyjna. No mnie to przeszkadza, to aż tak daleko posuniętej tolerancji nie mam, no ale tak jak mówię, nie jest to moja złośliwość, no ale jest to po prostu konieczność, no i tyle. Dobrze, proszę Państwa, dość tego, dość tej prywaty, chociaż połączonej z dobrem publicznym, interesem społecznym. Natomiast kwestie związane z aktualną sytuacją polityczną, bieżącą i przyszłą, widzę następująco. Powstanie nowa trzecia droga. Na pytanie, skąd ta pewność, bo to jest pewne, skąd to przekonanie, odpowiedź jest bardzo prosta, bo musi powstać. Sytuacja polityczna wygląda w ten sposób, że kończy się trzecia droga, to już jest definitywne, to, że trzecia droga się skończyła, to już jest fakt, ale kończą się składniki tej trzeciej drogi, mianowicie Polska 2050 to już definitywnie, ostatnia deklaracja Hołowni, który jako kapitan tego statku pierwszy podwinął ogon i z niego ucieka, rezygnuje, nie będzie ubiegał się o wybór, nie wiem, czy tam jest prezes, czy przewodniczący, no szef całego tego upadającego biznesu w każdym razie. No to Szymon Hołownia, jak to stwierdził, przekazuje pałeczkę komuś innemu, kto to będzie, to ciężko odgadnąć. No ale pewnie jacyś kandydaci się znajdą, bo ambitnych nie brakuje i nawet jeśli to jest kwestia, no taki wesele na pogrzebie w zasadzie, bo tak jak mówię, los tej partii jest praktycznie przesądzony, no to i tak się na pewno jakiś znajdzie, który jeszcze będzie chciał się poczuć ważnym na sam koniec. Co do PSL-u, no tutaj sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo to cały czas się upieram przy tym, że to jest partia, która ma bardzo silne struktury, ale struktury regionalne, struktury samorządowe. To działa niemalże jak mafia. Pamiętajcie Państwo, że tam, gdzie dostanie się PSL, do korytka, czyli gdzie jest jakiś, no burmistrz to rzadko, ale przeważnie wójt, czy w powiecie też, w starostwie, jeśli się tam dostaną, no to możecie być pewni, że za chwilę zobaczycie tam szwagra, ciotkę, kuzynkę, nie wspominając o córkach, synach, zięciach i synowych. Tak to działa. To oczywiście nie wszyscy się łapią na ten urzędniczy dorobek, zarobek, no ale na przykład szkoły, inne przedsiębiorstwa, oczyszczania wsi i tak dalej, i tak dalej. Więc końcówka PSL-u może wyglądać nieco inaczej niż Polskiej Drogi, a ona nawet w ogóle może wyglądać inaczej. No bo PSL to już jest też taka partia, która potrafi się przykleić do różnych innych, tylko że teraz nie ma do kogo, no bo sklejenie ponowne trzeciej drogi nie ma najmniejszego sensu. Więc odpadają dwie poważne składowe, jeżeli chodzi o koalicję 13 grudnia, a jak wiadomo, przyroda i polityka nie znosi próżni. I ten manewr z trzecią drogą, czy manewr z partią antysystemową, manewr z partią, która no właśnie ma być jakąś alternatywą dla dwóch największych partii. No kiedyś to były te prawica postsolidarnościowa i SLD, no i tak powstały przecież na tej bazie, no właśnie, czy AWS i SLD szerzej, no z tego się wyłoniły alternatywy, które przetrwały, czyli PiS i PO, no ale one też brały udział w całym tym zamieszaniu przez pewien czas. Natomiast wszystkie te partie, które powstawały z niczego, no tutaj znamy to przecież na pamięć te przykłady, poczynają gdzieś tam od Palikota, a kończąc właśnie na Hołowni, po drodze jeszcze był Kukiz z jego partią, no to właściwie jest analogia 1 do 1, jeżeli chodzi o Hołownię, bo to w takich samych warunkach powstało. No najpierw Hołownia zdobył niezły wynik, nie tak dobry jak Kukiz, bo Kukiz ponad 20%, a Hołownia niecałe 14%. No ale dzięki temu obaj zbudowali partię i w taki sam sposób jak spektakularnie zaczynali, tak kończą. No Kukiz już właściwie jest bezpartyjnym, błąkającym się po Sejmie. Jak napisałem na portalu, patrzymy w felietonie najnowszym, musiał pukać na drzwi na Nowogrodzkiej, żeby się dostać w ogóle do Sejmu, a jak już się dostał, no to zrobił następną woltę, jak to Paweł Kukiz. No i proszę Państwa, jakby nie liczyć, no to się nie doliczymy w większości, jeżeli chodzi o tą stronę lewicowo-liberalną, bo też w kryzysie jest sama lewica, która się gdzieś tam potyka o próg wyborczy. No Razem praktycznie jest pod progiem non-stop, natomiast Lewica, czyli to Czarzasty i spółka, procent, 1,5% nad progiem. No i z tego się koalicji zbudować nie da. No a pewne jest też to, że całe to towarzystwo skupione wokół Platformy Obywatelskiej, ale to w najszerszym tego słowa pojęciu, czy tego szyldu, nie będzie chciało <laughs> odpuścić władzy, dlatego będzie szukać rozwiązania, a ponieważ w polskiej polityce no, mamy dzień świstaka, czyli w kółko powtarzają się te same schematy, no więc jestem więcej niż pewien, że jakaś formacja typu Trzecia Droga powstanie. Powstanie po to, aby próbować no, dokoptować tą liczbę posłów, która jest konieczna, aby utrzymać władzę. No i niestety sprzyjają też temu warunki, jakie mamy po prawej stronie. No, nie jest żadną tajemnicą, że według wszelkich możliwych badań, prognoz, i tutaj chyba wszyscy są zgodni, no w tej chwili większość, gdyby wybory odbyły się dzisiaj, no to w tej chwili większość ma PiS i Konfederacja, tylko że z tego niewiele wynika. To znaczy, no poziom wzajemnej, no to tak, no muszę się podeprzeć tym słowem, no już dzisiaj ono padło, nienawiści pomiędzy tymi formacjami i liderami tych formacji, czyli Jarosławem Kaczyńskim i Sławomirem Mentzenem jest tak duża, że no przynajmniej na tym etapie jakiekolwiek sensowne rozmowy są wykluczone. Bo przerabialiśmy już ten temat, że marzenia Jarosława Kaczyńskiego o 40% czy mrzonki Sławomira Mentzena o przegonieniu PiS, no to są abstrakcje, a nie realna polityka, no ale póki co obaj panowie w tych abstrakcjach żyją. No i to jest oczywiście woda na młyn opcji liberalno-lewicowej, która będzie szukała swojej szansy, no i tej szansy poszuka w budowaniu nowej trzeciej drogi. No, a ponieważ, jak wspomniałem, to się wszystko dzieje w warunkach mało zaskakujących, czyli w warunkach powtarzających się schematów politycznych, no to trzeba założyć, że to będzie jakaś odkurzona gwiazda polityki. No ten, zapomniałem, jak on się tam, jakieś ruskie nazwisko ma, z Nowej Soli prezydent, zakłada jakąś partię młodych w wieku 70 lat bodajże, albo 60 paru. Ale to są takie podrygi, które nie mają żadnego znaczenia. No ale oprócz tych dwóch partii, które są na aucie, no mamy jeszcze Trzaskowskiego, który jest bardzo blisko tego, aby wylądować na aucie, żeby wypaść ze struktur Platformy Obywatelskiej, przynajmniej Przynajmniej głośno, gdzieś tam już zakuluarowo się o tym mówi. No jak zakuluarowo, to niekoniecznie głośno, a może i są takie zjawiska. W każdym razie na tyle głośno, że te sygnały przedostają się do prasy, a no jeśli ktoś puszcza takiego szczura, no to wiadomo, że mamy tutaj do czynienia z przymiarkami do tego, aby się Trzaskowskiego pozbyć. No Trzaskowski nie bardzo chce się dać wkręcić tą grę, no ale gdyby się tak stało, że rzeczywiście zostanie po raz kolejny upokorzony po tej akcji z prohibicją w Warszawie, no to być może Trzaskowski jest tym, który stworzy trzecią drogę. Z tym, że ja nie jestem takim optymistą, jeśli chodzi o jego potencjał. No dzisiaj czy wczoraj Stanowski napisał na portalu X, że nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego Platforma nie korzysta z takiego potencjału jak Trzaskowski, bo chłop zdobył 10 milionów głosów. No, przede wszystkim te 10 milionów głosów to nie są absolutnie zwolennicy Rafała Trzaskowskiego, bo tych należy szukać w pierwszej turze wyborów, a tam było 6 milionów z małym hakiem i to oznacza de facto tyle, że Trzaskowski jest akceptowany i to też nie jest do końca prawda, wyłącznie przez wyborców Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, bo to jest dokładne odzwierciedlenie głosów tej formacji. No a jak wiemy, nawet w tej formacji była wielka wojna. Jedni stawiali na Sikorskiego, inni na Trzaskowskiego. No w samych strukturach to wypadło blado, bo tam Trzaskowski chyba zdobył 25% z tego co pamiętam w tych ich w cudzysłowie demokratycznych prawyborach. No ale w internecie było sporo burzy, sporo argumentów przemawiających na rzecz Sikorskiego, no, który ostatecznie przegrał i to przegrał drugi raz, no ale jak widać jemu też ambicje przesłaniają godność i dał się wciągnąć po raz kolejny w tą grę, gdzie z góry był skazany na porażkę. Czy to będzie Trzaskowski na czele trzeciej drogi, to tutaj głowy za to nie daję, bo głównie dlatego, że absolutnie się nie zgadzam z tą diagnozą Stanowskiego. To nie jest ocenianie potencjału Trzaskowskiego na 10 milionów, no jest tak samo chybione, jakby ocenić sympatyków czy zwolenników Karola Nawrockiego. No wiemy chociażby, że ponad 90% co mnie zaskoczyło, no ale wódz kazał, to poszli głosować, bo mówię o wyborcach Brauna, no ale to ci wyborcy właśnie dzisiaj no, wieszają psy na prezydencie zupełnie irracjonalnie, przytaczają argumenty, które nie trzymają się faktów, nie trzymają się realiów, porównują Karola Nawrockiego do Andrzeja Dudy, a Andrzej Duda koło Karola Nawrockiego nawet nie stał i odwrotnie.
No to też pokazuje, że to zabawa w te statystyki, zabawa w liczby nie ma większego sensu. Bo na to nie można patrzeć takimi prostymi kategoriami. Skoro zdobył 10 milionów głosów, to znaczy, że ma 10-milionowe poparcie. No tak nie jest, no, bo to ci wyborcy przecież byli i nie tylko od Brauna, a nawet z partii Razem, no już nie wspominając o Konfederacji. I tak samo jest z Trzaskowskim, a nawet jeszcze gorzej, bo tak jak mówię, no w PiSie to w końcu Karol Nawrocki miał pełne poparcie, gdy zobaczyli, jaki to jest zawodnik, a wcześniej sami robili wszystko, aby tego potencjału nie pokazać, przynajmniej ten trzon z Nowogrodzkiej tak robił. No to w przypadku Trzaskowskiego ten podział na zwolenników i przeciwników jest dość mocny, a po tym jak zaliczył tą kompromitację w wyborach prezydenckich, już nawet nie chodzi o samą porażkę, ale to jak się zachowywał, no ta dwugodzinna prezydentura, no to jest coś, co za nim idzie. No jednak te porażki są do niego przyklejone i nie sądzę, żeby Trzaskowski też się odważył na taki ruch. On się raczej będzie no chociaż on w tej chwili praktycznie nie ma nic, no jeśli wyleci z Platformy z funkcji wiceprzewodniczącego, prezydentem Warszawy jest ostatnią kadencję, bo wątpię, żeby się ustawa zmieniła, prezydent Nawrocki tego nie podpisze, no to praktycznie jest na lodzie, no ewentualnie może żebrać u drzwi Tuska, żeby się dostać na listę do Parlamentu Europejskiego. No, ale to jest tylko przykład, kto może być takim liderem i wcale się tutaj nie upieram, że nowej trzeciej drogi, wcale się tutaj nie upieram, że będzie to Trzaskowski, ale na pewno jakiś kandydat się znajdzie, czy to będzie formuła no, znany i lubiany, czyli powtórka z Kukiza i z Hołowni, czy to będzie właśnie jakiś odkurzony polityk jak Ryszard Petrów z Nowoczesną, to się okaże. W każdym razie no, robi się sporo miejsca w polityce, w tej części liberalno-lewicowej, no bo te trzy punkty zaczepienia, czyli Polska Droga, Trzecia Droga, a zatem PSL i Polska 2050 plus niepewny los Trzaskowskiego, no to jest coś, co musi być jakoś <laughs> zagospodarowane. No a wyciąganie królika z kapelusza po to, żeby budował nową formację antysystemową czy alternatywę w postaci trzeciej drogi, no to jest specjalność tych mistrzów marionetek, którzy właśnie takimi produktami się politycznymi czy parapolitycznymi zajmują. I tutaj nie ma wyjścia. Coś takiego musi powstać, no bo taka jest konieczność dziejowa, taka jest konieczność polityczna. Oczywiście to by w życiu nie powstało, gdyby No, chociażby Platforma czy Koalicja Obywatelska miała poziom poparcia w okolicach 40%, bo to by pewnie stworzyli jakąś wspólną listę jak w Senacie i z PSL-em i Polską 2050 i tą większość by uzyskali, bo tu wiadomo, że ta metoda D'Hondta jeszcze daje dodatkowe profity. No ale takiej sytuacji nie mamy. Mamy dogorywające przystawki i Koalicję Obywatelską, która dołuje, która już ma notowania poniżej 30% zaledwie po 2 latach rządzenia. Więc jeśli mają utrzymać władzę, to środowisko najgorsze dla Polski, najwięksi szkodnicy, jeśli mają utrzymać władzę, to są skazani na zbudowanie nowej trzeciej drogi i są skazani na poszukiwania lidera takiej partii. Oczywiście to musi być jakiś tak zwany charyzmatyk, no, czyli albo właśnie zapiewajło jak Grajek, jak Paweł Kukiz, albo ktoś, kto gdzieś jest w tej chwili na boku polityki, no ale TVN i Gazeta Wyborcza zrobią z niego talent, który przeżywa drugą młodość. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Głowy może nie dam, ale dość mocną gwarancję daję na to, że taki twór polityczny musi powstać, bo w przeciwnym razie całe to towarzystwo, które jest skupione wokół Koalicji Obywatelskiej, straci władzę, no i tym samym straci wpływy. Kto to będzie? Nie wiem. Może Trzaskowski, ale to jest tylko luźna dywagacja, bo nie wiemy, jak to się ostatecznie losy pana Rafała potoczą. Wiadomo, że on jest w kryzysie, to mocnym kryzysie politycznym. Wiadomo, że jest podgryzany przez Tuska i jego przybocznych. No ale w polityce było mnóstwo zwrotów. To Trzaskowski też już ogłaszał koniec Tuska w polityce. Okazało się, że Tusk jednak wrócił i niestety odzyskał władzę. Pożyjemy, zobaczymy, ale tak czy inaczej ten kierunek pod tytułem Trzecia Droga na pewno będzie realizowany, bo musi. Najkrócej mówiąc, bo musi. I to jest wniosek główny z dzisiejszego wywodu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.